Hej moi kochani, przedświąteczne moje ludki, moje cudowne dzióbki. Wiecie, że was uwielbiam, wasza ukochana Mikołajka Aneczka. Serdecznie was pozdrawiam, leczę z wami mój kompleks noszenia okularów, gdyż jakoś tak się niedobrze czuję w tych okularach już od dawna, ale w tej chwili są mi potrzebne i mam nadzieję, że obejrzeliście wczorajszy mój odcinek, który nagrałam z Piotrem. Jeśli nie, to chętnie wam go pokażę za chwilę. W ogóle mam całą serię. Ciągle mnie za mało subskrybujecie, niestety nie jesteście zbyt otwarci, no ale trudno, jak to mówi Mel Robbins w książce Pozwól im, czyli miej wywalone. Więc już wam pokazuję ten cudowny odcinek z Piotrem.
W którymś tekście też jest, że oni mieli takie tendencje władcze, że wszystko.
Komentowaliśmy Polskie Zoo. Znaczy to historia to powinna poczucie, że śnimy. Możecie to obejrzeć.
O, ja mam do pani jedną prośbę.
O, także tutaj, moi kochani, tymczasem ja dla was przygotowałam niespodzianeczkę. A mianowicie ciekawy odcinek. W ogóle chcę się pochwalić, że o, mam tyle czekoladek. Oczywiście sama ich nie zjem i do końca roku są już moje. Tu jest szokolad raspberry o smaku matchy. Bardzo dobra jest. A tu mam mój kalendarz adwentowy i dzisiejszy dzień jeszcze nie zjadłam. Dzisiaj jest 22. Zostało mi niewiele z tego kalendarzyka. 22. Co też ma ten 22? Ma gwiazdeczkę. Zobaczcie, gwiazdeczka. No, Lindor to nie jest. Jest to czekolada średniej jakości. No ale trudno. Jak widzicie, jestem świeżutko po prysznicu. I teraz, moi drodzy, oglądamy Pokój 107, czyli serial, który również też wtedy, kiedy Polskie Zoo leciało lub się skończyło już, ale w każdym razie kiedy Polskie Zoo, więc tutaj przypomnę Wam, że Pokój 107, oglądamy odcinek drugi, Marzena.
A ja ci powtarzam, że to twoje.
Sprawy zostały gdzieś daleko. Spójrz na siebie, teraz jesteś numer jeden. Dotąd żyłeś może nawet na 102, ale teraz będziesz żył już na 107.
Przypominam, że nasz bohater ma na imię Irek i przybył na studia. Rok 1997, więc to już po polskim zoo. Myślę, że już Że jeszcze polskie Zamorze trwało, nie wiem do końca. W każdym razie są to lata 90., obsada, patrzcie.
107 słów, 107 łez, 107 Bach, 107 jazz. 107 marzeń, smutków, 107 westchnień i uśmiechów. Pokój 107 przed nim ty otwierasz drzwi, przed tobą.
Odcinek drugi, Marzena.
430 wojska peloponeskie wtargnęły do Attyki.
Co ty tam znowu mamroczysz?
Irek jest studentem historii, który przybył do akademika. Jeśli nie wiecie, możecie obejrzeć mój komentarz pierwszej części i zaraz Was też pokażę Wam pod koniec pierwszy odcinek.
Nic, powtarzam sobie Greków.
A ja ci powtarzam, że to twoje mamrotanie wybitnie działa mi na nerwy.
Radosław Pazura.
Słuchaj, Misiek, ja nie po to studiuję ósmy rok na trzecim roku, żeby mi ktoś w spokoju robił izbę cichej nauki. I to
<laughs> Jest też ta ironia ze studentów, którzy się nie uczą, tak? Tutaj on studiuje kolejny rok, żeby sobie tak mieszkać, a tutaj mamy takiego porządnego Irka, ambitnego, który chce w ogóle sukcesy, przyjechał do tej Warszawy z Sokółki, łaknąc sukcesu.
żeby jeszcze cichej, ale ty mamroczesz.
No bo po prostu lepiej mi wchodzi, jak mamroczę.
To mamrocz do ściany. A, w ogóle co nowego na rynku mieszkań? Nie ma tam tanich kwater dla studentów pierwszego roku?
Cały, cały czas szukam.
Tutaj mamy, że Irek jest taki bardzo, nos szuka tego domu. O proszę, darty są.
Kurs? Japońskiego się naucz, warto.
Jacek naprawdę przeszkadza?
Bo ja wiem. Póki się myjesz i nie obgryzasz paznokci, można z tobą wytrzymać.
Można, tylko po co?
Oczywiście jest na początku nielubiany przez kolegów, więc klasyka w różnych ukrytych prawdach, trudnych sprawach, tak?
Dobra, też mam tego dosyć, idę do biura kwater.
No dobra, ten Nygus.
Słoiki.
Herbatka, panie kierowniku. Który?
Tu wredny pan kierownik oczywiście.
Ten to.
Ten też.
<laughs> Tak, normalne. Ten?
Nie.
Nie, ten. Ten.
Przepraszam, w którym pokoju mieszka Irek Zięba?
O proszę.
W żadnym, bo tu nikt taki nie mieszka.
Ale ja mam...
Jak powiedziałem pani, że nikt tu taki nie mieszka, to znaczy, że nie mieszka.
Niech pan sprawdzi. Irek Zięba.
Nie ma.
Może zapyta pan kierownika.
A według pani to ja na kogo wyglądam? Na dozorcę? Panią interesują zięby, to do zoo. <laughs>
Ale pan dowcipny.
O co panu chodzi?
Irek to kolega, moja kolega.
Pana kolega?
Ja ci powiem, gdzie on mieszka, pokój 107. Tylko nie powiedz nic tamtym.
Dlaczego?
A no bo wiesz, on tu mieszka tak.
Jak?
No, na czarno.
On tu mieszka na czarno, cóż za dowcip.
Widzisz, Rysiu, jeśli ludzie...
Powiedz tylko, która.
No i co, i co?
Proszę pani, ja muszę
Rysiek?
Założymy się, chciałbyś. Się nigdy nie może mieszkać przez cały rok.
Dlaczego? Chodzę.
Bo to młody, smętny kujon i w ogóle bez sensu.
Tu koledzy się zastanawiają nad przyszłością Irka, któremu widać póki co odpowiada, że ma łóżeczko. No wiadomo, że tak. Tutaj się pojawia jakaś dziewczyna.
Przepraszam. Czy pan tu mieszka?
Tak, bo co?
To pan na pewno musi znać Irka.
Ty do Irka.
Pan musi być Rysiek. Irek dużo mi o panu opowiadał. <laughs> Naprawdę pobił pan 10 zomowców?
Dawno i nieprawda.
Łóżko się urwało. Może tym?
Seven Up to prawie, że jak Coca-Cola, więc tu mamy reklamę Seven Up, otwiera jej oczywiście.
Oddychaj nosem, mała, co?
Żartujesz. To znowu pan? Ktoś inny by się znudził. No i co, i co?
Proszę pani, ja muszę znaleźć mieszkanie.
Mieszkania, może życzy pan sobie małą willę? To nie do ciebie.
Może być willa, byle tylko szybko i tanio.
Poczekaj chwileczkę, dobrze? Trzeba było w sierpniu. Teraz to... No mam tu jakieś, ale ja...
Biorę.
Marzenka uwodzi, ona kim jest? Siostrą? Przebieranie się, mustasze.
Nie przestrasz się, właśnie mieliśmy zacząć sprzątać, ale... Pieprz? To, ale chcesz, to możemy się przejść.
Oczywiście ten motyw, że jak jest ładna kobieta, to oczywiście sprzątają. Zaczyna sprzątać, zaczyna podrywać i nagle polubi tego Irka, skoro on ma taką ładną koleżankę, to czy siostrę, czy...
Możesz zostawić tę torbę, to jest jego szafka.
No i dziwne, że nie zapytał, kim Irek jest dla ciebie. No ale prawdopodobnie to jest jakaś
Trochę tu ciemno.
Ciemno?
siostra jego.
Oj, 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 taki młody już sobie wzrok zepsuł. Do doktora trzeba iść. Ciemno. No teraz tu jest jasno. Za okupacji to owszem było ciemno, ale teraz o, żarówka pięknie świeci.
Te nawiązania do
Jakaś słaba ta żarówka.
Żarówka się panu nie podoba.
przeszłości.
Jak pan będziesz rachunki płacił, to sobie pan żarówkę wstawisz. A prąd dzisiaj drogo kosztuje.
Przepraszam, a gdzie drzewo? No bo w ofercie pani wyraźnie napisała, że piękny widok, a za oknem śliczne drzewo.
I popatrzcie, już były te oszustwa mieszkaniowe. No wtedy też
A jest, jest, to tam. <laughs>
Ten krzaczek?
Ojej, pan to by wszystko od razu chciał mieć. <laughs> Cierpliwości trochę. O, węgiel przywieźli.
Tak. Był tu jakiś wariat. Wyrwał mi papier i uciekł. I to gdzie?
Gdzie?
Jeden adres. Ukradł na Żoliborz. Ale już babka dzwoniła i mówiła, że nie wziął. Więc pewnie poszedł. O cholera.
Gdzie poszedł?
Ja mu tego nie dawałam. Sam mi to wyrwał.
Ale gdzie?
Lepiej nie pytać.
Ulica Rzadkowca.
Przepraszam, gdzie tu jest?
Tam w bramie.
Dziękuję.
Taka gorsza ulica Warszawy. Patologiczna ulica w Warszawie. <laughs> Tak pokazuje się właśnie. On cały czas chodzi w tym garniturku. Reszta, jak się jest studentem, to cały czas nie trzeba chodzić w garniturku, o ile mi wiadomo, ale to specjalnie chcieli może zrobić, że on taki.
Cześć, Kaśka! Co słychać?
Nic nie słychać, no!
Yeah, I like that one too.
No co jest? Nie lubisz tej płyty?
Bardzo lubię. Potrzebne mi żelazko.
Wiesz, ile oni zarabiają? Że też ja nie nauczyłem się śpiewać.
Gdzie trzymacie żelazko? Muszę wyprasować bluzkę.
To jest spokojny, uczciwy dom. Nikt tu nigdy niczego nie prasował.
Irek
To takie poczucie humoru, przyznam, że mi takie trochę pójście na łatwiznę z tym poczuciem humoru takie jest, że tak powiem, no dziwne dosyć to poczucie humoru jest takie, nie wiadomo, niby zabawne jest, ale jednak nie do końca.
przywiózł ze sobą takie fajne, z nawilżaczem, z gwizdkiem.
Irek. Tam.
Gdzie?
W szafce.
Nie ma.
No musi tam gdzieś być.
Mówię ci, że nie ma.
No sprawdź w torbie.
A torba należy do...
O kurde.
Oczywiście kolejna gafa.
Jedno? Słucham?
Leon, przynieś pół litra, klient czeka.
Nasz gwiazdor Lombardu, serialu Lombard, Kazimierz Buczkowski.
Pan mnie źle zrozumiał.
A co, alpaszka? Znajdzie się i alpaszka, u nas najtaniej. Leon, przynieś alpakę.
Ja tutaj przyszedłem w innej sprawie, no. No wie pan.
Koleś, czy to czasami Murzyn cię tutaj przysłał?
A znam jednego murzyna, nawet zaprzyjaźniliśmy się ostatnio. Wracając do sprawy, to...
Nie, jakiej sprawy? Pomyłka zaszła i za klientelę pana
Porozmawiać o pieniądzach. Jaką sumę...
wziąć. U nas się nie przelewa. Dziennie tak 20, no może 30 flaszek sprzedajemy. Nie, Leon? No a koszta własne jakie? Cukier drogi?
Ostro się trzeba namęczyć, żeby na swoje wyjść.
200 zł miesięcznie chyba będzie w porządku. Płatne co miesiąc, czy panowie wolą z góry?
Dwie stówki to w życiu.
Leon.
Tak nie jest wiadome, czy on dostaje te pieniążki od rodziców. Pewnie no tak, ale tak dosyć to nie jest powiedziane. Zobaczmy więc, przeczytajmy w ogóle mieszkania w latach 90. Jak to wyglądało? Mieszkania dla studentów. Szukanie mieszkania dla studentów w Warszawie, zwłaszcza z perspektywy roku 1997, choć obecnie trendy wskazują na wysokie ceny, rok 1997 to czasy transformacji z innymi realiami cenowymi. To poszukiwanie ofert najmu blisko uczelni, gdzie popularne były stancje, pokoje, mieszkania w blokach z wielkiej płyty, a kluczem było znalezienie taniego lokum, często dzielonego na tablicach ogłoszeń uczelni, czy przez znajomych, co do dziś, choć z cyfrowymi ogłoszeniami, ma sens. W 1997 roku ceny były znacznie niższe niż dzisiaj, gdzie rynek jest drogi, ale wciąż można znaleźć pokoje na wynajem w atrakcyjnych cenach. Ok, oferty najmu mieszkań, nieruchomości online dla studentów.
Tu mamy ogłoszenie archiwalne, ale to są mieszkania trzypokojowe, to nie wiem, czy oferty najmu, czyli są pod wynajem. 2700 miesięcznie. No, wygląda fajnie, ale wiadomo, że trzeba sprawdzić, bo zawsze, jak wiecie, ulepszany jest wygląd. Apartament z ogródkiem, mikrokawalerka na parterze. O, też jest to słynne. Okej. Mikrokawalerka, matko bosko. Mieszkanie umeblowane, ulica Codzienna. Dobrze, no to mniej więcej wiemy, jak to wygląda.
Ale murzy.
A taki haracz, Kazik, przecież on jest gorszy niż Kołodko.
No takie czasy. Poczekaj. <clears throat> Leo. Ale murzy.
A taki haracz, Kazik, przecież on jest gorszy niż Kołodko.
Niż Kołodko, niż Grzegorz Kołodko.
No takie czasy. Poczekaj. <clears throat> Rozumie się, że co miesiąc pan to księgowym u Pershinga zostanie. Z takim idzie się dogadać. Nie to co chłopaki z Pruszkowa.
Wiadomo, nowa szkoła. A u nas jeszcze z rurką w łeb i chodów w krzaki. Teraz metody są inne, delikatne.
Czy ja mógłbym zobaczyć łazienkę?
Czy wie, pańskie oko konia tuczy. Pierwsze drzwi po aparaturę nam jeszcze. I będzie nam aparaturę sprawdzał?
No i jasne, lepiej go załatwić po naszemu.
O jest.
Niby się przyszedł dogadać i aparaturę nam jeszcze. Czekaj, frajerze, wrócisz do Wołomina w drewnianej jesionce.
Nielegalny bimber mafia.
To on! Coś mu się stało!
O, tu jest ta marzanka.
Przepraszam, jesteśmy z gazowni. Którędy na dworzec?
O Jezu.
Kim ty jesteś, dziewczyno?
O, no ten jest niezły.
Pokaż. No proszę, jaki Irek ma świetny gust. To naprawdę wszystko Irka? Rzeczywiście niezłe.
Przyciągającego.
Spadaj, Grześ. Wyobraź sobie, że kto... Nie no.
Tylko pilnuj Irka. Wiesz, jak to jest na dworcu.
Jasne. Cześć. Za pomoc.
Wszystko. Śliczny, prawy prosty.
Tak? Myślałam, że grecki profil.
Tylko pilnuj Irka. Wiesz, jak to jest na dworcu.
Jasne. Cześć.
Czyli Marzenka to jest narzeczona Irka, tak?
Raczej kickbokser.
Mhm.
Irek, ten twój kolega to jakiś ten?
Nie, to ja to pożyczyłem od Irka.
Ty, odbiło ci? Dlaczego w tym staniczku chodzisz?
W dodatku w moim?
Nie no, mówię przecież, że to pożyczyłem od Irka.
Nie, już dobrze, no nie wstydź się, nie znaliśmy cię od tej strony. Ale prawdziwy przyjaciel zaakceptuje wszystko.
Pewnie, że cię odprowadzę. Rysiu też, nie?
Nie, nie, nie będę przeszkadzać. Życzę szczęścia.
No co, ty byłeś bardzo dzielny. Dziękuję za pomoc.
Tak? Masz śliczny, prawy prosty.
Tak? Myślałam, że grecki profil.
Tylko pilnuj Irka. Wiesz, jak to jest na dworcu.
Jasne. Cześć.
No, no, no.
Co? Podoba się?
Co ty tam taka zabujana w Irku? Czujesz? Zakochać się w Irku.
<laughs> Ale fajny kumpel, prawdziwy kumpel na studiach, już by mu chętnie odbił dziewczynę. Więc widzicie.
Zupełnie bez klasy.
Dobra, dobra, bez klasy. A to ci?
Masz, zapomniała chyba jej.
To biegnij.
Nie będę się uganiał za prowincjonalną gęsią.
Marzena Zęba. Śmiesznie, tak samo się nazywa.
Ty, no co ty?
No, ty duży idiota. Przecież to siostra Irka.
Ty, to może zdążę, co?
No proszę, proszę.
Naprawdę pobiła trzech żuli? Trochę dziwna dziewczyna.
No wiesz, wicemistrzyni Polski w kickboxingu. Trochę jej pomogłem.
Czekaj, czekaj. Marzena Zięba, tak? I to jest twoja siostra?
A co?
<laughs> Nic. Znam ją. Czytałem w przeglądzie sportowym.
No wiesz, Sokółka, nie?
Misiek?
No?
Już nie musisz szukać chaty. Jesteś w ekipie.
No proszę. I się wbił do ekipy dzięki ślicznej siostrze, moi drodzy, widzicie? Śliczna siostra i uzdolniona pani wicemistrzyni Polski z Sokółki. I tutaj nasz kolega się zakochał i myślał, że to jest jego narzeczona, a to tymczasem jest jego siostra. I nagle oczywiście nasz bohater już został w ekipie, więc w drugim odcinku został kupiony przez ekipę. A ty dalej nie subskrybujesz kanału, no i ja ci pozwalam nie subskrybować mojego kanału. <laughs> Oczywiście pamiętajcie, że tutaj używamy żartów. Życzę Wam wesołego przygotowania do świąt. Kolejny mój vlog będzie z zagranicy, więc myślę, że będzie fajnie i z lotniska, i w ogóle jak wygląda lotnisko. Święta poza tym jest odnowione. Także buziaczki, kochani, miłego oglądania. Jak się podobało, to zostaw subka. Trzymajcie się. I w nowym roku oczywiście kolejny odcinek Pokoju 107, być może z Piotrem Florczakiem. Skomentujemy dla odmiany trzeci odcinek Pokoju 107. Także buziaczki, pa!